Gdybym miał już ten cholerny rozwód i był twoim mężem, no to pisałbym w domu. Miałbym, o, tutaj miałbym biureczko, tutaj miałbym fotel i siedziałbym przy tobie. Serce przede wszystkim.
Czarek mi tak mówi i za to mnie kocha.
Za co cię Czarek kocha, to ty się dowiesz trochę później.
Ameryka po polsku dzisiaj zagląda do sceny teatralnej Hunters, restauracja i lounge Hunters w Elmwood Park, a jesteśmy tutaj z Mariuszem Krzysztofem Kotowskim, znanym i lubianym reżyserem filmowym i teatralnym. Witaj, Mariusz.
Dziękuję za przybycie, jest mi bardzo miło was tu gościć.
Polski Żigolo. Co to za sztuka?
O, Polski Żigolo jest sztuką teatralną, która została napisana przeze mnie tu w Chicago, a inspiracją są osoby i życia ludzi, którzy mieszkają na Belmoncie.
Polish Żigolo brzmi dość przewrotnie, tajemniczo. Czy możesz trochę więcej zdradzić o tym głównym bohaterze?
O głównym bohaterem jest Cezary, pan, który przyjechał z Polski i pracuje na stacji telewizyjnej na Belmoncie, która nazywa się Polska Lokalna. I tam poznaje swoją ofiarę, która nazywa się Justyna. Justyna jest właścicielką serwisu. Także zatrudnia panie i one pracują. Zakochuje się bardzo Cezary w Justynie, zapominając zupełnie o swojej żonie, Samancie, która jest niespełnioną aktorką teatralną w Chicago. Komplikacji trzeba dołożyć. Justyna ma siostrę Ewę, która pracuje w radiu, w której też Czarek się zakochuje.
Czy ty nie słyszysz, że jego żona nie chce zgodzić się na rozwód?
No to się rozstańcie.
Ewa, coś ty powiedziała? Mamy się rozstać? Czyż ty nie widzisz, że my nie możemy żyć bez siebie?
Ty to nie wiem, ale że on bez ciebie żyć może, to więcej niż pewne.
Powiedz mi proszę, jakie odniesienie ma ta sztuka do gier miłosnych, bo z tego co słyszę, to tutaj też jest intryga, jest miłość, są zdrady i takie sytuacje życiowe, które tak naprawdę albo o których słyszeliśmy, albo przeżyliśmy niektórzy. Jaka jest korelacja między tymi dwoma sztukami? Bo przypomnijmy, że Gry miłosne to też była sztuka twojego autorstwa, również nie tylko reżyserii.
Tak jest. Gry miłosne to są pierwszą sztuką, którą skończyłem i napisałem w Chicago. Następną sztuką jest Polski Żigolo i ostatnią sztuką, którą skończę w Chicago, są Kochankowie z Warszawy.
Czyli taka trylogia.
To jest dokładnie trylogia o miłości. W każdej ze sztuk są inne relacje kobiece. Także są bardzo poplątane, a te osoby są tak wspaniałe w swojej głupocie, naiwności, że one po prostu budują i pozwalają rozwijać następne charaktery, które są jeszcze bardziej zadziwiające w swojej naiwności, co buduje wspaniałą dark comedy, ciemną komedię. Publiczność odnajdzie siebie na pewno. I to jest po prostu wspaniałe. To jest nie do opisania, że można coś takiego wymyśleć, ale żeby to wymyśleć, to trzeba stworzyć najpierw pierwszy charakter. I to mi się udało stworzyć w Grach Miłosnych, co poprowadziło do polskiego Żigolo, który jest na Belmoncie. Nie było to proste, ale w Polsce lokalnej różne rzeczy się dzieją i dużo ciekawych smaczków.
Ewa dzisiaj późno wraca.
No i co z tego, jak do was po 10:00 nie można przychodzić, a ja jeszcze mam tyle pisania.
Ja w towarzystwie, drodzy Państwo, polskiego Żigolo, czyli Marcin Kowalik, odtwórca głównej roli, odtwórca roli Cezarego. Marcinie, czy miłość ci wszystko wybaczy?
A zdecydowanie tak. Miłość, przynajmniej w moim życiu zawsze wybacza. Natomiast czy u Cezarego to jest inne pytanie, bo Cezary jest wyjątkową postacią. Jest to postać, która rozkochuje w sobie kobiety i w pewnym momencie gdzieś ta miłość ucieka. Gdzieś zagubia się i to jest chyba raczej wynikiem tego, że Cezary nie do końca umie kochać. I zaczyna szukać nowych zdobyczy, nowych środków, jakby nowych odczuć, które go pociągają i wciąga następne kobiety w swoje życiowe dramaty.
A nie widziałaś, jak on mnie całował? Jak mówił, że ja mu daję serce i spokój?
To nie jest miłość.
Zazdrość przez ciebie przemawia, nic więcej!
Tak sądzisz?
Aniołki Cezarego, bo nie Charliego. Witajcie, witajcie dziewczyny. I tak po kolei chciałabym zapytać was o to, o wasze role, w które się wcielacie właśnie w tej sztuce.
Jestem Justynką, bardzo zakochana, bardzo naiwna, taka żywiołowa, młoda dziewczyna pełna nadziei, pełna energii do Cezarego.
Ja jestem Samantą, niespełnioną chicagowską aktorką, dla której teatry są za małe, bo ona jest za wielka.
Ewa to typowa intelektualistka. Trzyma całą pieczęć nad trzema kobietami i stara się ogarnąć wszystko, oczywiście nad młodszą siostrą najwięcej. Potajemnie zakochana w Cezarym, ale rozum nie pozwala jej na dalsze odejścia od tematu, tylko po prostu kontynuuje swój, że tak powiem, zimny czar.
Ja ci się tylko staram powiedzieć, żebyś nie przesadzała z tą ideologią. No, to jest najgorsze, co może przytrafić się takiej
Pięknej kobiecie. Najgorsze to jest być niczym, zerem, takim przeciętnym mężczyzną albo przeciętną kobietą.
Polski Żigolo to samo życie. Tak w Chicago, jak i na całym świecie. A oczywiście związki są różne. Ciężko znaleźć tego jednego partnera na całe życie. Czarek jest taki zagubiony i ciągle szuka i błądzi po świecie, żeby znaleźć tą jedną osobę, ale w gruncie rzeczy uwielbia to swoje cierpienie i skacze z kwiatka na kwiatek.
Tu w Chicago jest takich wielu.
To w Chicago i nie tylko. A mnie do jakich zaliczasz?
Do tych bardzo przeciętnych. No i chyba się nie mylę.
Czy trudno jest ci wcielić się w rolę Cezarego? O ile jest ona inna od twojej poprzedniej roli w Grach miłosnych?
No zdecydowanie jest to totalnie inna postać, a Hubert był stosunkowo zimny i nie umiejący okazywać uczuć kobietom. Był nawet taki wręcz bym powiedział szorstki w stosunku do kobiet, gdzie Cezary ma naprawdę dużo walorów i jakby narzędzi, które używa w swoich podchodach, a także na pewno jest to postać totalnie inna niż ja, więc zajęło mi trochę czasu wgryzienie się w tą postać, próby tego, by stać się nim, przynajmniej na parę godzin, które zapewnią, że tak powiem, Państwu miłe odczucia.
Będziemy mogli się pośmiać, będziemy mogli mieć przemyślenia, zobaczyć sytuacje, które widzieliśmy już w życiu, także będziemy mogli to odnieść do swojego życia, będziemy się troszeczkę mogli zastanowić nad różnymi sprawami męsko-damskimi no i trochę na pewno dobrze <laughs> bawić.
Myślę, że jest to taka dosyć standardowa sztuka, jak chodzi o pana koło 40, który już znudził się swoją żoną i poszukuje sobie coś młodszego. Jak wpisze się w historię naszą polonijną, staramy się dać Państwu naprawdę bardzo wysoki poziom, pracujemy ciężko nad tym. Jestem przekonana, że poziom sztuki, którą zaprezentujemy, jest tak wysoki, że każdy znajdzie tutaj zabawę, będzie się po prostu razem z nami dobrze bawił.
Ją rodzice to kształcili, a mnie to już nie, bo powiedzieli, że jestem tępa i szkoda na mnie pieniędzy. Mamusia mówiła, że jak dorosnę, to będę ładna i szybko wyjdę za mąż. Ja dopiero później tak zbrzydłam. Boże mój Boże, kiedy to się w końcu skończy?
No to tylko od was zależy.